Dzisiaj, może nieco przypadkowo i niespodziewanie, bo nie zakładałem wizyty na tej ścianie wspinaczkowej, gościmy na ścianie sieci Block Out we Francji, miejscowość Vitrolles, tak naprawdę 10 minut od lotniska. Byłem akurat w pobliżu, odwożąc kolegę egzaminatora na samolot. Dlaczego wybrałem to miejsce? No bo było blisko, no oczywiście, że tak. Poza tym to poprzednie, w którym byłem, czyli związane, czy znajdujące się w Bouc-Bel-Air, na terenie tak naprawdę wioski Decathlonu. Dla mnie takie trochę rozczarowujące, nie za dużo boulderów. Ja lubię bouldery wspinaczkowe, tam tego nie znalazłem, było dużo tych trikowych, skokowych, przeskokowych. No nie to mnie interesowało, już nie chciałem się tam wybierać. Dlatego też zdecydowałem się trochę w ciemno przyjechać na tą ścianę. Słów kilka. Ściana przede wszystkim otwarta bardzo długo, bo do 23. Średnia ocen na Google 4,7, czyli jak na ścianę wspinaczkową bardzo, bardzo dobre są to oceny. Tam czytałem te komentarze, niestety nie mam ich jak przytoczyć, mam tylko ze sobą telefon do nagrywania, nie jestem w stanie tych dwóch funkcji połączyć, niemniej jednak same pozytywne komentarze. Na samej ścianie dwa piętra pod wspinanie, gradacja trudności od B1 do B14, B1 najłatwiejsze, B14 najtrudniejsze. Do dyspozycji mamy siłownię, są też dwa automaty do wspinania się z liną. Jakie są te bouldery, jak tutaj wygląda ten route setting? O tym postaram się opowiedzieć i być może pokazać w momencie, w którym tu się już troszeczkę porozgrzewam i zacznę się na tej ścianie wspinać. Sama ściana znajduje się w takiej większej hali. Jak się tu rozglądam, to bym powiedział taka jedna z tych nowocześniejszych, nie jakiś taki tam gdzieś zapyzioł z lat dawnych odzyskany z przemysłu, tylko w miarę nowoczesna hala. Jest tu wysoko. Myślę, że jest to około co najmniej 8 metrów, jak tak patrzę na tak zwane przysłowiowe oko. Czy cała wysokość jest wykorzystana? No tak i nie. W tej części, w której jestem teraz, tutaj O, powstała taka pochylnia z automatami do asekuracji i to wykorzystuje jakby tą wysokość wspinaczkową. Poza tą pochylnią mamy taką część tu na bouldery. Jest Moon, przeobrażony częściowo w spraywalla, coś a la campus, chwytotablicę swoją drogą od Witchholda, worek, no i siłownia, w zupełności wystarczająca siłownia, jeśli chodzi o potrzeby ściany wspinaczkowej. Co ciekawe, tam przede mną, słuchajcie, zaczyna się część restauracyjna. Jest to dla mnie taka stosunkowo nowość, bo nie byłem nigdy wcześniej na ścianie, która jest jakby połączona, wiecie, z częścią restauracyjną. U nas tam są jakieś rzeczy do przekąszenia, jest kilka stolików. No dobra, może na tym, może na Mudzie jest tak trochę bardziej, ale tutaj funkcjonuje normalnie 100-procentowa restauracja, która wydaje posiłki, jest kuchnia, można sobie zamówić pierwsze danie, drugie danie. Siedzieli tu ludzie przy winku i spożywali. Najbardziej chyba podoba mi się to, że jest tutaj w miarę przestronnie, jest tutaj jasno, jest czysto. Ta czystość też tak trochę wynika z faktu, że tutaj nie akceptują na boulderowniach używania magnezji w proszku, w kulce, trzeba mieć tylko magnezję w płynie, to od razu też zwiększa ten poziom czystości, ale przede wszystkim jest gdzie usiąść, gdzie napić się oczywiście kawy. Dodatkowo, tak jak mówię, fajna ta strefa do rozgrzewki. Tam pierwsze piętro, tam gdzie się z wami przywitałem, taka strefa może trochę bardziej pod sekcję, powiedziałbym, dziecięce czy pod klienta młodszego, ale też jak najbardziej wspinalna. Fajna siłownia. U góry miejsce, żeby sobie zagrać, usiąść ze znajomymi w darta.
Ten pomysł z połączeniem tego z tak naprawdę fajnym miejscem, gdzie można też coś zjeść, zamówić sobie normalne jedzonko. Nie no, dla mnie się to podoba. Bardzo fajny, taki czysty. Jeśli chodzi o sam bouldering, to znowu, no ja to mało boulderowy. Ci, którzy widzieli poprzednie odcinki, wiedzą o tym, że no, dla mnie to tak, jak jest za wysoko, to już nie ma boulderingu. Moon był pod kątem 25 stopni, czyli boulderki też kończyły się w miarę wysoko. Te, które są nakręcone, no to takie zeskoki, tam ze dwa chwyty zejściowe i zeskok tam 1,50 m z 2 metrów. Ja wiem, dla wszystkich młodszych, tych, którzy uprawiają bouldering na co dzień, to nie jest to w ogóle żaden problem, po prostu zeskakujecie i się nie zastanawiacie, ale poczekajcie jeszcze, jak plecki zaczną boleć, kolanka, to już będziecie wtedy sami szukać takich opcji, gdzie się da powspinać bez takiego zeskakiwania. Ale to, po czym udało mi się powspinać, bardzo fajne boulderki, smaczne, nakręcone, wspinaczkowo, trzeba się trzymać. Jest oczywiście trochę przeskoków, trochę zeskoków, jakichś takich różnych tematów. Niemniej jednak bardzo, bardzo pozytywnie. Cena wejściówki i cena kawy razem za wszystko 18,70 euro oczywiście. No takie tu są ceny, słuchajcie. No normalna wejściówka na ścianę myślę, że około 16 euro. Także ta kawa też w miarę normalnej cenie. Być może ta wejściówka była ciut droższa, a kawa trochę tańsza. Jeśli interesują Was takie treści, subskrybujcie kanał, zostawcie jakiś komentarz, wbijcie też na mój Instagram agresiva_climb, tam też wrzucam różne ciekawe rzeczy. Zapraszam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!